Hej, ja jestem Pietrex, a dziś omówię zapowiedzi zestawów na styczeń 2025. Jeśli chcecie zobaczyć konkretny zestaw, co Was interesuje, to film podzielony jest na rozdziały. A na koniec powiem, co mnie aktualnie interesuje do kupienia. Zapraszam do oglądania. Na początek coś mniejszego, czyli Smocze Spinjitzu. Przypomina mi bardzo te stare spinnery z pierwszych sezonów, którymi można było się pojedynkować. Dobrze to wspominam. Miło, że to odświeżyli. Myślę, że są warte uwagi. Dostaliśmy spinnery w wariancie Kaia, Sory, Lorda Rasa i Arina. Koszt jednego zestawu kosztuje według tej strony 45 zł, a zestaw Arina i Lorda Rasa razem 90. Jeżeli te ceny są prawdziwe, to najprawdopodobniej są katalogowe, co oznacza, że w zwykłych sklepach mogą być tańsze. Ciekawi mnie Spinjitzu Lorda Rasa. Faktycznie będzie je wykonywał w trzecim sezonie? Na ściance zestawu widzimy też, że wisi młot Lorda Rasa. Czyżby znowu był złoty? Czy to tylko taki ozdobny element? Następnym zestawem jest bojowy mech Zane'a. Mimo że jest to bardzo mały zestaw, to przyciągnął moją uwagę minifigurkami. Jeżeli ktoś nie miał okazji kupić nowszej wersji Wildfire, to jest to dobra opcja. A wraz z nią mamy kolejną, bądź kolejnego członka Zakazanej Piątki, czyli Drix. Właśnie ta minifigurka szczególnie przyciągnęła moją uwagę. Mamy również minifigurkę Zane'a z nowym strojem z włosami. Mimo tylko 92 elementów, to za te około 80 zł mamy ciekawy zestaw z minifigurkami wartymi uwagi. Dalej mamy sportowy samochód Lloyd'a. Jeżeli ktoś ceni sobie pojazdy Ninjago i jest fanem Lloyd'a, to ten zestaw może być ciekawą opcją. Zestaw posiada 181 elementów i kosztuje według strony około 120 zł. Co ciekawe, zestaw ten posiada napęd pullback, co najpewniej oznacza możliwość rozpędzenia samochodu, by mógł przejechać jakiś większy kawałek. W zestawie oczywiście jest też Dragonian. Podobnie jak poprzedni, ten zestaw również zawiera Lloyd'a z dosyć interesującą figurką. Zadziwiła mnie jej budowa. Torso oraz nogi Lloyd'a są strojem z sezonu pierwszego Powstania Smoków, a maska i naramiennik z sezonu drugiego. Jest tu również mały żółty smok oraz zielony leśny smok, który jak za swoją cenę wygląda dosyć interesująco. Koszt zestawu według strony to około 80 zł, a elementów w tym zestawie jest 128. Kolejnym zestawem jest mech Jeźdźca Burzy Kaia. Cóż, ten zestaw nie bardzo mnie przekonuje. Najzwyczajniej średnio mi się podoba. Bardzo mały mech i statek z ogromnymi turbinami. No ciężko mi coś powiedzieć o tym zestawie. Może zachęceniem do kupienia go byłaby figurka Nii albo Kaia? No nie wiem. 333 elementy, a cena to około 160 zł, według strony oczywiście. Te ceny mogą się równie dobrze zmienić. Następny zestaw jest bardziej przekonujący. Jest to Świątynia Spinjitzu.
Jest to dość mały zestaw, jednak jego wygląd jest całkiem niezły. Może nie powala na nogi, ale nie budzi też u mnie poczucia, żebym go nie chciał. Mam takie dosyć mieszane odczucia. Pozytywnym aspektem tego zestawu to kolejna szansa na kupienie małego Raju, więc może się zainteresuje. Ach, ten Kai znowu coś musi wykuwać. Ciekawe, czy w serialu też będzie musiał znów obrać rolę kowala. Ponownie Zane bez maski oraz Lloyd i Nia w nowych strojach. Zestaw zawiera 158 elementów i według strony kosztuje około 160 zł. Przechodzimy już do tych droższych zestawów, a pierwszym z nich jest burzowy myśliwiec Lorda Rasa i Arina. Nie spodziewałem się, że będzie można go rozdzielić w taki sposób. Mamy tu nową figurkę Arina i z tego co widzę figurkę Lorda Rasa z drugiego sezonu. Ciekaw jestem historii tego myśliwca, jaka będzie przedstawiona w serialu, o ile będzie miał jakąś historię. Może być też tak, że ten myśliwiec nie odegra jakiejś większej roli, ale kto wie. Mamy tu też oczywiście Dragoniana. Zestaw ma sporo elementów, bo aż 510, a cena według strony to około 200 zł. Największy zestaw z tego zestawienia to combo Ultra Mech Zane'a. Ten zestaw potwierdza już 100% powrót Pixal. Miło będzie w końcu ją zobaczyć w serialu. Fajnie też, że mamy opcję posiadania tej figurki. Ma wygląd samuraja, może dalej będzie pełniła swoją rolę jako Samuraj X. Jest to bardzo możliwe. Forma, w jakiej Zane jest prezentowany, jest też naprawdę ciekawa. Z tego co widać, nie jest tutaj minifigurką, a bardziej jakimś mechem? Jakaś ulepszona wersja Zane'a? No cóż, coraz bardziej jestem ciekaw losu Zane'a w trzecim sezonie. Jest w tym zestawie jeszcze Sora i Cole w nowych strojach, Dragonianie oraz oczywiście Noct, czyli pierwszy członek Zakazanej Piątki, którego mieliśmy okazję zobaczyć w serialu. Super, że w końcu możemy mieć jego minifigurkę. Szkoda tylko, że bez peleryny, ale no cóż. Na szczycie tego pokaźnego mecha znajduje się jeszcze Raju. Zestaw będzie posiadał aż 1187 elementów, a według strony ma kosztować 460 zł. Ostatnim i również bardzo ciekawym zestawem z tego zestawienia jest Smocza Wioska Burzy. Ja tego zestawu po prostu chyba nie mogę nie kupić. Mamy tutaj Morro we własnej osobie. No jest to miłe zaskoczenie. Morro jest jednym z moich ulubionych postaci i po tylu latach można będzie go zobaczyć w serialu. Wow. Nie ma już swojego symbolu mocy żywiołu wiatru, co potwierdza już na 100%, że tej mocy nie będzie posiadał. Za to ma taką małą czaszkę z zielonymi oczami. Ciekaw jestem, czy symbolizuje to krainę umarłych. Mamy również postać Rouge'a, czyli oczywiście Jaya. Bardzo jestem ciekaw, co doprowadzi do zmiany jego imienia. Może zakazana piątka mu nada takie imię? Bardzo ich przypomina swoim wyglądem. Kto wie, może od teraz mamy zakazaną szóstkę. W zestawie jest też Nia, Dragonianie i co ciekawe, uwięziony Zane. Ciekaw jestem, czy to, że Zane jest w klatce, będzie ważne w serialu. Czy to jest tak tylko na potrzeby zestawu? No cóż, pozostaje nam tylko czekać. Zestaw zawiera 305 elementów i kosztuje około 160 zł według strony oczywiście. No cóż, to tyle jeśli chodzi o zestawy ze stycznia. Zestawy, które kupię na 100%, to m.in. Smocza Wioska Burzy, No muszę mieć figurkę Morro, jest to dla mnie konieczne. Bojowy Mech Zane'a też jest na mojej liście życzeń ze względu na figurkę Drix. Chciałbym uzbierać wszystkich członków Zakazanej Piątki. Na 100% kupię również któryś ze spinnerów, ale nie podjąłem jeszcze decyzji, który. Reszta zestawów jest jeszcze do rozważenia. Możecie napisać w komentarzach, jakie zestawy najbardziej interesują Was i czy jakieś kupicie. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie i cześć. Hej!